Zaczynamy. Na początek unoszenie naprzemiennie kolan. 20 powtórzeń. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, jeszcze 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolejne ćwiczenie. Będziemy sobie obijać nogi piętami o pośladki. I 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Kolejne ćwiczenie to wykroki do przodu i robimy po 10 powtórzeń. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Następne to wykroki do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10.
Kolejne ćwiczenie na przemian. Raz jedna, raz druga noga do przeciwnej ręki. I 10 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz zrobimy sobie kręcenie bioderkami raz jedną, raz w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Włączam stoper i za chwilę zaczynamy. Przygotujemy się i uniesiemy kolano. Sylwetka wyprostowana, brzuch wciągnięty. Staramy się schodzić nisko, jednocześnie nie wysuwając tego kolana poza linię stopy. Ok. I zmiana nogi. Chwilka przerwy. Przygotuj się i zaczynamy. Jeszcze 10 sekund. Pamiętaj o oddychaniu. Ok, kolejne ćwiczenie. Superman, unoszenie rąk do góry, jak i nóg do góry przez 30 sekund. I uwaga, zaczynamy. Trzymaj, opuść. Trzymaj, opuść.
Pamiętaj, by każde ćwiczenie wykonywać dokładnie. Napinaj mięśnie brzucha. Kolejne ćwiczenie. Będzie to plank na piłce. Osoby, które nie posiadają piłki, trzymają ręce na podłodze. W tle orkiestra. A tutaj bam, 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 bam. Idziemy do kolejnego ćwiczenia, również z piłką. Będziemy unosić piłkę do góry i podawać ją sobie w rękach. I zaczynamy. Tak. Okej. Teraz będzie potrzebny nam ciężarek i będziemy opadać z ciężarkiem do dołu. Unosić jedną nogę do góry. Dół, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Napinamy mocno mięśnie brzucha. Nogi, uda, pośladki pracują. I zmiana nogi. Jeszcze trochę, wytrzymaj. Dasz radę. Alcia, podnosimy główkę. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Jeszcze 10 sekund. Aluś.
Ok. I kolejne ćwiczenie. Będziemy robić przysiady sumo z ciężarkiem. I uwaga, nogi rozstawiamy szerzej niż biodra, stopy skierowane na zewnątrz, plecy wyprostowane, brzuch wciągnięty. Trzymamy ciężarek w obydwu dłoniach i robimy przysiad. Staramy się zejść jak najniżej, a unosząc nogi do góry spinamy pośladki. Czas na rozciąganie. Pamiętaj, żeby po każdym treningu porządnie się rozciągnąć. To jest bardzo ważny element treningu. Każde ćwiczenie staraj się utrzymać w jednej pozycji przez 20 do 30 sekund. Przede wszystkim, jeżeli czujesz ból podczas rozciągania, zmień delikatnie pozycję, rób do momentu granicznego, nie staraj się, aby ten ból się pogłębiał. Delikatnie wykonuj wszystkie ćwiczenia, to jest czas dla Ciebie, czas odpoczynku, relaksu. Spróbuj się wyciszyć. Pierwsze ćwiczenie, wykrok, jedna noga oparta o podłogę i delikatnie pogłębiamy ten wypad, tu rozciągamy uda, pośladki. Jeszcze chwilkę. Delikatnie staraj się pulsacyjnym ruchem pogłębiać. Ok. I zmiana nogi. Możesz sobie włączyć spokojną, relaksującą muzykę. I wstajemy. Jedna noga do przodu, druga do tyłu. Tylna noga cały czas wyprostowana. Jednak cała stopa stoi na podłożu. I pochylamy się delikatnie do przodu. Rozciągamy łydki, uda, pośladki.
I luz. Wracamy do pozycji. Druga noga. I rozciągamy nogi. Co, Ludek? Ok. Kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na boku. Jedna noga wyprostowana, druga zgięta w kolanie, tuż przy udzie. I rozciągamy boki. Możecie jedną rękę wyprostować i sięgamy daleko. I zmiana strony. Jedna noga wyprostowana, druga tuż przy udzie. I rozciągamy boki. Ok. Teraz w siadzie łączymy stopy razem i staramy się delikatnie, pulsacyjnym ruchem położyć kolana na podłodze. To ma być tylko delikatny ruch. Mamy nie dążyć do tego, aby położyć kolana na podłodze, tylko delikatnie rozciągamy wewnętrzne partie ud. Ok. I powoli wstajemy. Bardzo powoli. I rozciągamy. Noga jedna do tyłu. Starajcie się złapać równowagę. Trzymamy wzrok w jednym punkcie.
I krzyżujemy ręce na kolana i rozciągamy łydki. I zmiana nogi. Alusia. I puszczamy nogę. Krzyżujemy ręce na kolanie i wytrzymujemy piłkę. I puść. Ok. Teraz przejdziemy do rozciągania ramion. Jedna ręka ciągnie drugą i zmiana. Puść. Teraz porozciągamy trochę boczki. Jedna ręka u dołu, druga u góry i ciągniemy do boku. Czujemy, jak nam tu się wszystko rozciąga. Zmiana. I druga strona. I luz. Delikatnie pochylamy się do przodu. Nogi ustawiamy szerzej i rękami dotykamy do podłoża. Pulsacyjnym ruchem. Delikatnie rozciągamy plecy, nogi i przechodzimy jedną rękami do jednej nogi. Przytrzymujemy chwilę i do drugiej. I jeszcze środek.
I wracamy do pozycji pionowej. Włączamy nogi i pracujemy ramionami do tyłu i do przodu. Ok, to wszystko. Życzę udanego dnia i do zobaczenia.